Co byś powiedział osobie, która właśnie została postawiona przed diagnozą, że ma nowotwór?
To, co bym chciał usłyszeć wtedy, kiedy ja taką diagnozę otrzymałem, usłyszałem. A chciałem usłyszeć, że świat się jeszcze nie kończy, że trzeba to sprawdzić, trzeba to zbadać, być może zoperować i żyć, po prostu żyć, tak? Nie poddawać się. Myśleć oczywiście pozytywnie, chociaż nie jest to łatwe. To bym chciał usłyszeć sam. I ja to usłyszałem, miałem to szczęście.
Żeby podchodziła do tego bardzo spokojnie, żeby nie myślała, że to już koniec. To jest choroba naprawdę do przejścia. Nie trzeba się poddawać, trzeba być optymistą, bo to naprawdę nie znaczy, że jak mam raka, to już mnie na tym świecie nie będzie, bo to nie jest tak. Ja 12 lat jestem po chorobie, mam się dobrze, cieszę się z życia. Nigdy nie miałam wątpliwości, że na przykład coś mi może się stać, że mogę umrzeć. Tylko trzeba być silnym i optymistycznie patrzeć w przyszłość i nigdy się nie załamywać.
Przede wszystkim bym powiedziała, że do choroby trzeba podejść zadaniowo. Czy ma kogoś bliskiego, kto może jej towarzyszyć podczas choroby, podczas wizyt u lekarzy. Dlatego, że taka osoba inaczej przyjmuje wszystkie informacje przekazane przez lekarza. Najchętniej, znaczy najczęściej, jak mam takie pytania zadawane, to proszę, żeby spytać lekarza, czy jest możliwość nagrywania również takiej wizyty. W momencie oczywiście, kiedy lekarz zaleca, co trzeba robić, co stosować i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co dotyczy choroby. Do choroby i do wszystkich trudności życiowych należy podejść zadaniowo. To nie jest problem, to jest zadanie do wykonania. To jest zadanie do zrobienia. To jest najważniejszy klucz.
Przede wszystkim, żeby sobie najpierw tutaj poukładał w głowie. Ja sobie tak przynajmniej zrobiłem takie własne zasady, mogę je wymienić. Na przykład, żeby nie słuchać się innych pacjentów i osób, które są niezwiązane z medycyną, bo pacjenci lubią naprawdę opowiadać jakieś niestworzone historie, czego to nie przeżyli, że na przykład coś tam paznokcie wyleciały po chemioterapii, czy jakieś takie dziwne rzeczy. Pacjentów się nie słucha, bo to każdy pacjent to osobny przypadek. To, że kogoś To dotknęło, nie znaczy, że ma mnie dotknąć, więc tego nie wolno słuchać. Też nie można szukać na przykład jakichś rzeczy w internecie, bo na różnych forach też głupoty wypisują, więc lepiej to niech wszystko wlatuje jednym uchem, wylatuje drugim, a słuchać się tylko i wyłącznie lekarzy, bo lekarze się na tym znają, tak. I dużo się uśmiechać i oglądać dużo śmiesznych filmów, komedii na przykład, o. Tak, ja na przykład sobie oglądałem bardzo dużo filmów komediowych. Także uśmiechać się jak najczęściej.
Wiecie, co mi się przypomniał? Kojarzycie ten sketch Pafik?
Pafik. Nie.